Miasto Talahasi na Florydzie to spokojne, wiejskie przedmieście. Ale kiedy profesor uniwersytecki zostaje wykrwawiony na podjeździe, wszystko się zmienia. Miejscowi biją na alarm. Ten człowiek nazywał się Daniel Eric Markel. Ma dwóch młodych synów i ma wszystko, dlaczego warto żyć. Policja nie ma dowodów podejrzanych ani próbek DNA, a tylko jednego niejasnego świadka. Ta sprawa nie zostanie szybko i łatwo rozwiązana. Policja będzie musiała wykorzystać całe swoje doświadczenie i cierpliwość, aby dotrzeć do sedna sprawy. Urodzony w 1972 roku w kanadyjskim mieście Toronto, Dan Markel był odnoszącym sukcesy i bardzo inteligentnym człowiekiem. Dan studiował na różnych uniwersytetach, w tym w Jerozolimie, Cambridge i wreszcie na Harvardzie, gdzie uzyskał tytuł prawnika w 2001 roku. Przez kilka następnych lat Dan pracował jako urzędnik w kancelarii prawnej, ale w 2005 roku miał okazję, której nie mógł odmówić. Florida State University szukał kogoś, kto ma dokładnie takie same kwalifikacje jak Dan do pracy w ich koledżu prawniczym i skorzystał z tej okazji. Dan najlepiej pasował do swojej nowej kariery na uniwersytecie. Po pierwsze, lubił uczyć, a po drugie, lubił prawo karne. Ucząc różnych dyscyplin prawnych na uniwersytecie, Dan znalazł również czas na napisanie wielu prac z zakresu prawa karnego. Kolejnym miłym dodatkiem w życiu Dana była jego nowa partnerka, Wendy Adelson, którą poznał na stronie randkowej. Dan miał wtedy 33 lata, Wendy 26 i idealnie do siebie pasowali. Wendy również interesowała się i studiowała prawo karne. Później, podobnie jak Dan, kontynuowała naukę prawa na Florida State University. Ich związek rozpoczął się tak szybko, że przyszli małżonkowie nie mogli się doczekać, aż się pobiorą. W krótkim czasie poznali się dość blisko, zaręczyli i ostatecznie pobrali 26 lutego 2006 roku. Dan i Wendy żyli swoim idealnym życiem. Oboje mieli wymarzoną pracę, dobre dochody, a w 2009 roku mieli pierwszego syna, następnie drugiego. W 2010 roku życie wydawało im się cudowne i trwało do 2012, kiedy ich związek upadł i para się rozstała. Przed rozwodem para naprawdę trzymała wszystkie szczegóły w tajemnicy, więc nikt nie może być pewien, dlaczego ich małżeństwo tak gwałtownie upadło. W 2013 roku rozwiedli się i bez względu na to, jaki obraz małżonków przedstawiał publiczności, nie odzwierciedlał on życia w ich domu i rodzinie. Pewnego dnia Dan wyjechał w podróż służbową, a po powrocie i przejściu przez drzwi wejściowe był oszołomiony, ponieważ dom został prawie całkowicie wyczyszczony. Wendy zostawiła Danowi kilka rzeczy, w tym materac.
Aby oczyścić dom, kobiecie wystarczyło niewiele czasu. Miała dość dnia i jednej nocy, kiedy Dan był poza domem. I chociaż wiadomo, że przeprowadzka z domu może być stresująca i wymaga starannego planowania, Wendy najwyraźniej już o tym myślała od dłuższego czasu. To, jak daleko posunęła się, by oczyścić ich dom, świadczy o tym, jak niefortunne było ich małżeństwo. Poza tym była jeszcze jedna rzecz, którą Wendy zostawiła Danowi na materacu. To stos dokumentów rozwodowych. Rozwód wcale nie był łatwy i niestety Wendy miała na co się złościć. Najwyraźniej robiła wszystko, co w jej mocy, aby zadać Danowi jak najwięcej bólu podczas całego procesu. Wendy zmieniła nazwisko dzieci, zmieniając je na swoje, natomiast jednemu z synów zmieniła również imię, ponieważ zostało ono nadane na pamiątkę jednego ze zmarłych krewnych Dana. Wendy miała trudność z rozstaniem, starała się jak najlepiej pozacierać wszelkie ślady obecności Dana w swoim życiu i życiu dzieci. To jedno, gdy mężczyzna i kobieta zdają sobie sprawę, że nie chcą już być razem, ale w przypadku dzieci z pewnością nadal będą musieli się komunikować. Próba odebrania dzieci od ojca lub innego rodzica wydaje się mściwa i bezduszna. Przejdźmy trochę dalej. Do 2014 roku. Dan i Wendy żyli własnym życiem. Wendy zajęła się pisaniem. Napisała książkę na temat prawa poświęconą handlowi ludźmi, ale wygląda na to, że nie miała takiego samego podejścia do sprawy jak Dan i okazało się to całkowitą porażką. 18 lipca 2014 roku Dan udaje się do domu Wendy, aby odebrać dzieci i zabrać je do przedszkola. To było dość typowe dla jego codziennej rutyny. Poszedł też na siłownię, odwiedził kilka sklepów. W sumie nic specjalnego, ale wkrótce miał się to zmienić. O 11 rano mężczyzna skończył swoje sprawy i wrócił do domu. Gdy tylko podjechał do swojego domu, zauważył, że ktoś już na niego czeka. Nie ujawniono, z kim Dan rozmawiał przez telefon w tym momencie, ale mężczyzna powiedział policji o ich rozmowie oraz o tym, co mógł usłyszeć i zrozumieć. Powiedział, że kimkolwiek był człowiek, który czekał na Dana, to była zasadzka. Nie było między nimi żadnej rozmowy, po prostu rozległ się głośny trzask, zanim Dan zdążył otworzyć drzwi samochodu. Kula przeleciała przez okno po stronie kierowcy i uderzyła Dana w środek twarzy z tak dużą prędkością, że jego głowa uderzyła w zagłówek. Sąsiad z posiadłości obok przypadkowo usłyszał strzał i na własne oczy zobaczył krwawą scenę. Dan wciąż siedział prosto na siedzeniu kierowcy. Wszędzie były potłuczone szyby. Wnętrze samochodu i przednia szyba były pokryte krwią. Sąsiad natychmiast zadzwonił pod numer 911. Później powiedział, że widział samochód wjeżdżający na podjazd, a potem rozległ się strzał. A sąsiad zobaczył, że Dan siedzi na przednim siedzeniu samochodu w złym stanie. Wciąż żył, ale nie mógł prosić o pomoc. Sąsiad dodał, że nie wie, czy mężczyzna próbował odebrać sobie życie, czy ktoś go zastrzelił.
Ale zdecydowanie potrzebował pomocy. Kiedy wezwano karetkę, policja próbowała uzyskać wszelkie możliwe informacje od sąsiada, ale jedyne co widział, to srebrna Toyota Prius wyjeżdżająca z okolicy zaraz po strzale. Policja powinna była zająć się tą sprawą, ale mogło być tak, że nie było w tym nic podejrzanego. Mógł to być każdy, kto przejeżdżał obok. Karetka przybyła 19 minut później, a Dan został przewieziony do pobliskiego szpitala. Niestety wystąpił jakiś błąd. Dyspozytor, który rozmawiał z sąsiadem Dena, nie poinformował podczas rozmowy, jak poważny był stan ofiary. Dlatego dotarcie do medyków zajęło 19 minut. Mężczyzna miał ranę postrzałową w twarz, a w takich sytuacjach liczy się każda minuta. Nigdy do końca nie dowiemy się, czy późne przybycie karetki miało na to wpływ, ale Dan nie przeżył swoich obrażeń. Zmarł na oddziale intensywnej terapii 14 godzin później. Teraz policja stanęła przed trudnym zadaniem. Mężczyzna, który pozornie nie miał wrogów, którego wszyscy kochali, został zastrzelony z zimną krwią na podjeździe swojego domu. A wszystko, co musieli zrobić, to znaleźć srebrną Toyotę Prius, która mogła mieć z tym coś wspólnego. A może nie. Wkrótce potem ku pamięci Dena zorganizowano nabożeństwo żałobne. W tym dniu uczestniczyło wiele osób, w tym przyjaciele, krewni, studenci, którzy nie mogli się doczekać okazania profesorowi miłości i szacunku. Ponieważ policja nie miała dowodów ani podejrzanych, musiała tylko zdecydować, od czego zacząć. Pierwszym podejrzanym była była żona Dena, Wendy Adelson. Została zabrana na policję tego samego dnia, w którym zastrzelono męża. Wendy nie została aresztowana, ale policja musiała od czegoś zacząć. Wchodząc do pokoju przesłuchań, kobieta usłyszała wiadomość głosową pozostawioną przez przyjaciółkę, która pracowała jako agent nieruchomości. Wiadomość głosowa brzmiała: Cześć Wendy. Czuję się trochę głupio robiąc to. Nie próbuję dramatyzować, ale dziś w pobliżu miejsca, w którym mieszkałaś, doszło do strzelaniny. Mam nadzieję, że wszystko w porządku. W dalszej części wiadomości powiedziała, że jest jej bardzo przykro, że Wendy musiała to usłyszeć w ten sposób, ale dziś w jej byłym domu doszło do strzelaniny. Były mąż został bardzo poważnie ranny i prawdopodobnie nie przeżyje. Wendy była bardzo podekscytowana i natychmiast wybuchnęła płaczem. Mówiła, że tego ranka skontaktowała się z Danem przez e-mail i wszystko było w porządku. Następnie zapytała śledczego, co stało się z jej byłym mężem, a policjant odpowiedział jej, że nie może podać żadnych informacji, dopóki nie ustalą jej miejsca pobytu w momencie strzelaniny, aby wykluczyć ją jako podejrzanego. Wendy jest bardzo sympatyczna, ale jednocześnie niepocieszona z żalu. Kobieta powiedziała policjantowi, że wychodziła z domu dopiero około południa, aby wykonać jakąś pracę.
Próbowała nawet przejechać swoją starą ulicą, ale zauważyła, że jest zablokowana. Kiedy policjanci zapytali ją, czy zna kogoś, kto mógłby mieć powód, by skrzywdzić Dana, po prostu zaczęła płakać w niekontrolowany sposób. W końcu odpowiedziała, że czasami źle traktował ludzi, ale nie sądzi, żeby był ktoś, kto chciałby go tak okrutnie potraktować. Śledczy zapytali, czy Dan jest komuś winien pieniądze, na co ze łzami w oczach odpowiedziała, że były mąż jest jej winien pieniądze, alimenty na utrzymanie dzieci. Wendy wyglądała na naprawdę zszokowaną, zrozpaczoną z żalu, a oficer przesłuchujący traktował ją bardzo ostrożnie, współczując jej. Problem policji polegał na tym, że nadal nie mieli na czym polegać. Policja uważała, że to nie mógł być napad, ponieważ mężczyzna nie próbował włamać się do domu Dana, nie wsiadł do jego samochodu ani nie grzebał w kieszeniach, aby ukraść jakiś portfel, klucze do domu lub karty kredytowe. W tym czasie mieli tylko jeden motyw, według którego mogli kontynuować działanie. To była zemsta. Ale za co ktoś mógł się zemścić? Czy Wendy miała rację? Czy Dan kogoś skrzywdził lub zrobił coś złego? Po prostu denerwowanie to jedno, ale denerwowanie kogoś do takiego stopnia, że wyciągnie broń i zastrzeli cię z zimną krwią w biały dzień, to zupełnie inna sprawa. Próbując znaleźć jakieś wskazówki, policja postanowiła zwrócić się do opinii publicznej z apelem. Dali jasno do zrozumienia, że było to morderstwo z premedytacją. Każdy, kto może udostępnić informacje, które doprowadzą do aresztowania i skazania, zostanie natychmiast nagrodzony kwotą w wysokości 100 tysięcy dolarów. Detektywi wkrótce poszerzyli krąg potencjalnych podejrzanych o popełnione przestępstwo. Przeprowadzili wywiad z uczniami, przyjaciółmi, członkami rodziny. Ale pomimo ich najlepszych starań, wszystko to do niczego nie doprowadziło. Wszyscy wokół mówili to samo. Dan był naprawdę miłym facetem, dobrym przyjacielem, dobrym ojcem i synem. Wydawało się, że nikt nie miał pojęcia, dlaczego ktoś miałby go zabić. W każdym dochodzeniu w sprawie morderstwa pierwsze 24 godziny są niezbędne do zebrania dowodów. Jednak minęło 12 miesięcy, a policja wciąż nie miała nic nowego. Z okazji rocznicy tego zabójstwa odbyła się kolejna konferencja prasowa. Właśnie wtedy z jakiegoś dziwnego powodu policja po raz pierwszy opublikowała zdjęcie srebrnego samochodu Toyota Prius. Policja nigdy nie wyjaśniła, dlaczego czekali cały rok, zanim ujawnili tę informację. W końcu w ciągu 12 miesięcy samochód mógł zostać spalony lub zezłomowany. Nowy apel do opinii publicznej po raz kolejny do niczego nie doprowadził. Sprawa pozostała otwarta przez kolejne 12 miesięcy bez żadnych postępów. Ktokolwiek popełnił morderstwo, miał teraz więcej niż wystarczająco dużo czasu, aby pozbyć się wszelkich dowodów, a szanse, że policja rozwiąże tę sprawę, były nikłe.
Trwało to do 26 maja 2016 roku. Minęły prawie 2 lata, odkąd Dan został zamordowany. Sędzia hrabstwa Leon wydał nakaz aresztowania 34-letniego Sigfrido Garcia, oskarżonego o morderstwo pierwszego stopnia, a dokładnie o zabójstwo Dana Markela. Policja Talahasi odmówiła podania jakichkolwiek szczegółów w momencie aresztowania, prawdopodobnie po to, aby nie zaszkodzić sprawie. Ale kilka dni później sędzia hrabstwa Leon nakazał upublicznienie zeznań pod przysięgą. Ujawniono, że śledczy uważają, że Garcia miał wspólnika Luisa Riverę, 33-letniego mężczyznę, i że para wyjechała z Miami wynajętą srebrną Toyotą Prius, przemieszczając się między motelami 16 i 17 lipca. Policja zebrała skrawki z różnych informacji o tej parze. Mieli dane z telefonu komórkowego, elektroniczne rejestry opłat oraz nagrania z kamer bezpieczeństwa z różnych budynków oraz autobusów z całego obszaru. Materiał filmowy, jak wierzyli, uchwycił parę śledzącą Dana Markela 18 lipca, gdy zajmował się codziennymi sprawami, przenosząc się z przedszkola na siłownię, robiąc zakupy, a następnie wracając do domu. Ale dlaczego ci dwaj mężczyźni nagle stali się podejrzanymi i dlaczego zdecydowali się zabić mężczyznę, którego pozornie nigdy wcześniej nie spotkali? Policja podejrzewała, że chodzi o morderstwo na zlecenie. Garcia i Rivera otrzymali zapłatę za zabicie Dana Markela. A co najbardziej tajemnicze, informacje te pochodzą od informatora, który od tego czasu pozostał anonimowy. W związku z tym pozostaje jedno bardzo ważne pytanie bez odpowiedzi. Jeśli to morderstwo było zlecone, to kto zatrudnił ich do pracy? I zaraz wszystko się ujawni. Bez względu na to, ile zabójcom zapłacono za ich usługi, nie wystarczyło, aby wzięli na siebie całą winę. A kiedy przestępcy zdali sobie sprawę, że gra się skończyła, szybko zaczęli wszystko opowiadać podczas przesłuchania przez policję. Powiedzieli detektywom, że zostali zatrudnieni przez Charliego i Donnę Adelson. Charlie był bratem byłej żony Dana, a Donna była jej matką. Oboje na pierwszy rzut oka byli szanowanymi ludźmi prowadzącymi wspólną klinikę patologiczną Instytutu Adelsona. Charlie był dentystą, a Donna była odpowiedzialna za leczenie pacjentów. Ale wszystkie te informacje same w sobie nie były wystarczające, aby oskarżyć Charliego i Donnę. O ile policja wiedziała, podejrzani o morderstwo mogli podać nazwiska każdego w desperackiej próbie ratowania życia. A jaki może być możliwy związek między szanowanym członkiem rodziny, który prowadził klinikę dentystyczną, a dwoma zabójcami z Miami? Choć może się to wydawać zaskakujące, zajęło to zbyt dużo czasu. Jak się okazuje, brakującym ogniwem była kobieta o imieniu Catherine McBanu. Nie tylko była w związku z Charlie Mandelsonem, ale w przeszłości była w związku z Siegfriedem Garcią, z którym miała dwójkę dzieci.
Dane telefoniczne ujawniły, że Catherine otrzymała telefon od Luisa Rivery niemal natychmiast po zabójstwie Dana Markela, prawdopodobnie po to, by poinformować ją, że praca została wykonana. Catherine była jedynym pośrednikiem między nimi. Rivera, Garcia i Adelson powiedzieli, że nigdy wcześniej się nie spotkali. Catherine otrzymała 100 tysięcy dolarów za zorganizowanie wszystkiego. O koncie bankowym Catherine dowiedziano się, że przez 12 miesięcy dokonywała depozytów w wysokości dziesiątek tysięcy dolarów. Zaczęło się kilka miesięcy przed zabiciem Dana Markela i trwało przez kilka miesięcy później. Czy to nie było zbyt głupie? Płatności prawie zawsze były dokonywane w formie czeku. To nie był najmądrzejszy ruch ze strony rodziny Adelsonów. Czeki są bardzo łatwe do śledzenia z jednego prostego powodu. Muszą być przez kogoś podpisane. Każdy zdeponowany czek został podpisany przez Donnę Adelson. Nienawiść jest zbyt mocnym słowem, ale w tym przypadku właściwie można go użyć. Donna Adelson nienawidziła swojego byłego szwagra, zwłaszcza w ostatnich miesiącach przed morderstwem. Wysyłała e-maile do Wendy, jeden po drugim, przeklinając Dana i obrażając go. Oznacza to, że była teściowa użyła wszystkich znanych wulgaryzmów przy opisywaniu zięcia. W jednym z przeczytanych e-maili stwierdzono, że Wendy cierpiała z jego powodu wystarczająco długo, kiedy była mężatką. Jego narcyzm zrujnował ich małżeństwo, dając podstawy twierdzić, że uderzy go w najbardziej czułe miejsce. Cała rodzina Adelsonów mieszkała w Miami, ale nie Wendy. Osiedliła się niedaleko Dana w Talahasi. Jednak naprawdę chciała przenieść się do Miami, aby być bliżej swojej rodziny. Tylko Dan na to nie pozwolił. Ponieważ nie zrobił nic brutalnego, na przykład nie groził byłej żonie ani nic w tym rodzaju, mężczyzna poszedł do sądu i otrzymał nakaz zakazujący Wendy przeprowadzanie się z dziećmi. Stało się tak, ponieważ po rozwodzie zgodzili się na opiekę pół na pół. Był jednak inny powód, dla którego jego teściowa mogła tak bardzo nienawidzić Dana. Chodzi o to, że Dan poszedł do sądu na krótko przed swoim morderstwem i złożył wniosek, który uniemożliwiłby Donie Adelson spędzanie czasu z dziećmi samotnie, bez nadzoru samego Dana. To oczywiście w żaden sposób nie usprawiedliwiało działań Dony, ponieważ jak wiemy, morderstwo zostało zaplanowane na długo przed złożeniem wniosku do sądu. Do tej pory wszystko to wydaje się dość proste, prawda? Wściekła teściowa, były mąż córki, urazy posunęły się za daleko, ale czy na pewno? Luis Rivera prawie położył tę sprawę. Luis, który odsiaduje wyrok bez kaucji za niepowiązane zarzuty, poprosił o pozwolenie na rozmowę ze śledczymi. Powiedział, że ma informacje, które można wymienić na ugodę. Śledczy chętnie odpowiedzieli na tę propozycję i zgodzili się na ponowne przesłuchanie. Luis przedstawił śledczym swoją wersję wydarzeń, które miały miejsce. Twierdził, że nie wiedział, że ktoś może zostać zabity, dopóki nie wsiadł do samochodu z Garcią. Mówił, że powiedziano mu, że to zwykły napad. Kiedy powiedziano mu o zabójstwie Dana Markela, powiedział, że wcale mu się to nie podobało i po prostu zaproponował, że obrabują kobietę, która miała im za to zapłacić. On i Garcia mieli otrzymać po 35 tysięcy dolarów, ale i tak Rivera powiedział, że nie chciał zabić człowieka, który miał dwoje dzieci, którego nigdy wcześniej nie spotkał i przeciwko któremu nic nie miał.
Rivera twierdzi, że nigdy wcześniej nie słyszał imienia mężczyzny i nie widział, jak wygląda, dopóki Garcia nie pokazał mu zdjęcia. Twierdził, że tak naprawdę nigdy nie słyszał o Adelsonach, ale odnosił się do kobiety o imieniu Kathy, która jest skrótem od imienia Catherine. Rivera powiedział, że to ona była główną osobą stojącą za tym wszystkim i ujawnił, że jedna kobieta chciała odzyskać swoje dzieci. Chciała odzyskać pełną opiekę nad nimi. Do tego momentu Adelsonowie nadal odmawiali udziału w morderstwie, mimo że policja miała czeki podpisane przez Donnę. To naprawdę nie dowodzi, że chciała zabić Dana. Czeki te mogły zostać wystawione z wielu powodów. W tym momencie w sprawę zaangażowało się FBI. Wymyślili operację Żądło, aby spróbować złapać tę rodzinę. Charlie Adelson zaczął otrzymywać dziwne rozmowy telefoniczne. Te rozmowy zostały wykonane przez mężczyznę, który nazywał siebie Sandy. Sandy pytał, dlaczego Rivera nie jest pod opieką w więzieniu i dlaczego jego rodzina nie jest pod opieką na zewnątrz. Charlie był wyraźnie przerażony rozmowami telefonicznymi, ale jednocześnie udało mu się zachować spokój na tyle długo, by się nie zdradzić. Sandy był oczywiście tajnym policjantem, a pracownicy FBI włamali się do telefonu komórkowego Charliego, próbując usłyszeć wszystko, czego mogliby użyć przeciwko niemu. Ale na razie ta próba się nie powiodła. W lipcu 2016 roku Wielka Ława Przysięgłych Hrabstwa Leon oskarżyła Garcię i Riverę o morderstwo pierwszego stopnia. Catherine również została aresztowana jakiś czas później. Rivera, który jak już wiemy odsiadywał wyrok za inne przestępstwa, zdołał doprowadzić do złagodzenia jego oskarżeń o morderstwo drugiego stopnia, prawdopodobnie za współpracę i przyznanie się do winy. Został skazany na 12 lat więzienia za niepowiązane przestępstwa i miał otrzymać kolejne 19 lat za udział w zabójstwie Dana Markela. Procesy Catherine i Siegfrieda połączyły się. Miało to miejsce 19 października 2016 roku, ponieważ oboje zostali oskarżeni o te same zarzuty. Obrona twierdziła, że Charlie Adelson był inicjatorem całej tej brudnej sprawy. Rzekomo obiecał 100 tysięcy dolarów za morderstwo, by jego siostra mogła uzyskać pełną opiekę nad swoimi dziećmi bez dalszej interwencji Dana. Podczas procesu prokuratorzy wezwali interesującego świadka, mężczyznę o imieniu Jeffrey Lucas, który akurat był byłym chłopakiem Wendy Adelson. Potwierdził, że usłyszał od Wendy, że jej brat Charlie kilkukrotnie omawiał możliwość zatrudnienia zabójcy do zabicia Dana. Jeffrey ujawnił, że 13 lipca Wendy zapytała, czy może podzielić się z nim czymś poufnym. W końcu ujawniła, że Charlie zbadał wszystkie możliwe rozwiązania jej problemu i że mówił o znalezieniu zabójcy, który wyeliminowałby profesora Markela. Kobieta powiedziała Jeffreyowi, że będzie to kosztowało około 50 tysięcy dolarów. Podczas procesu Siegfried Garcia twierdził w swojej obronie, że śmiertelny strzał został oddany przez jego wspólnika, Luisa Riverę. Problem polegał na tym, że Rivera zawsze twierdził, że było odwrotnie. Jednak to nie wystarczyło, by usunąć oskarżenie Garcii o morderstwo pierwszego stopnia. Został uznany za winnego i skazany na dożywocie bez możliwości wcześniejszego zwolnienia, plus dodatkowe 30 lat za udział w spisku. Mężczyzna dał do zrozumienia, że odwoła się od tego wyroku. Jeśli chodzi o Catherine lub Kathy, jak ją czasem nazywano, zaprzeczała jakiemukolwiek udziałowi w morderstwie.
W tym samym procesie jej zarzuty zostały obniżone do poziomu morderstwa drugiego stopnia, ale ława przysięgłych nigdy nie była w stanie podjąć żadnej decyzji. Sędzia uznał ten proces za nieprawidłowy, a Kathy będzie musiała ponownie stanąć przed sądem. Ponowny proces Kathleen rozpoczął się 16 maja 2022 roku i trwał 11 dni. Tym razem ława była bardziej przekonana o swojej decyzji. 27 maja 2022 roku została skazana za morderstwo pierwszego stopnia i podżeganie do morderstwa. Kobieta została skazana na dożywocie bez możliwości wcześniejszego zwolnienia, a także kolejne 30 lat więzienia za podżeganie i kolejne 30 lat za spisek. Ponieważ uważa się, że trzech głównych przestępców znajduje się za kratkami, sprawa z pewnością powinna zostać zamknięta. Ale nie do końca. W chwili, gdy wszystko wydawało się jasne, dokonano nowego aresztowania. Policja przybyła na adres zamieszkania Charliego Adelsona 21 kwietnia 2022 roku. Mężczyzna został aresztowany i oskarżony o morderstwo pierwszego stopnia, spisek w celu popełnienia morderstwa i podżeganie do popełnienia morderstwa. Policja otrzymała nagranie audio z rozmowy Kathleen i Charliego, na którym oboje rozmawiali o spisku w celu popełnienia przestępstwa. Charlie ma stanąć przed sądem w tym roku, a gdy sprawa dobiega do końca, wciąż pozostaje wiele pytań bez odpowiedzi. Zasadniczo sprawa wciąż się rozwija. A główne pytanie brzmi, co z Wendy? Sądząc po zeznaniach, wszyscy doskonale rozumieli, dlaczego Dan Markel miał zostać zabity, aby zapewnić Wendy pełną opiekę nad jej dziećmi. Nie trudno założyć, że Wendy mogła być zaangażowana w sprawę o wiele bardziej niż ujawniła. Choć warto podkreślić, że nie ma dowodów na poparcie tego, a Wendy nie została oskarżona. Donna Adelson to ta sama kobieta, która podpisała wszystkie różne czeki na kwoty tysięcy dolarów. Niezaprzeczalnie udowodniono, że gardziła swoim byłym szwagrem i chciała uczynić jego życie tak nieszczęśliwym, jak to tylko możliwe. Nie wiadomo, w jakim stopniu była zaangażowana w tę sprawę. Czy po prostu podpisywała czeki lub brała udział w jakimkolwiek planowaniu? Podobnie jak w przypadku jej córki, nie ma solidnych dowodów przeciwko niej i nie postawiono jej żadnych zarzutów. Charlie Adelson jest jedynym członkiem rodziny, który wkrótce stanie przed sądem. Przynajmniej na razie możliwe jest, że kiedy Charlie zostanie w obliczu dożywocia, ujawni kilka dodatkowych szczegółów. W miarę rozwoju sprawy coraz więcej osób wplątało się w tę przestępczą sieć. Pomimo oskarżeń swojej byłej teściowej, Dan Markel zdecydowanie nie zasługiwał na śmierć. Wszyscy jego przyjaciele i koledzy wypowiadali się dobrze na temat dziedzictwa, które pozostawił po sobie, jego prac naukowych, które napisał w różnych dyscyplinach prawnych. Ale co najważniejsze, jego dwaj synowie, których uwielbiał, stracili ojca. Dan żył dla swoich dzieci, co wyjaśnia, dlaczego tak często bywał w sądzie. Musiał się upewnić, że nigdy nie zostaną mu odebrani. Bez wątpienia Dan mógł zaoferować temu światu znacznie więcej, gdyby miał taką szansę. Ale niestety, w wieku zaledwie 41 lat jego życie zostało przerwane przez dwóch mężczyzn, których nigdy nie spotkał i których zatrudniła kobieta Catherine, z którą też nigdy się nie spotkał.
No i kto w ogóle za tym wszystkim stoi? Warto zauważyć, że ta sprawa i wyroki zszokowały opinię publiczną. Wiele osób uważa, że dwie główne podejrzane, przez które to wszystko mogło się wydarzyć, które miały powody i mogły to wszystko zaplanować, pozostają niesprawiedliwie na wolności. Co sądzicie o tej sprawie? Napiszcie w komentarzach. Dziękujemy za obejrzenie. Nie zapomnijcie kliknąć w dzwoneczek, aby nie przegapić nowych historii. Bądźcie ostrożni.